Wyobraź sobie kraj wielkości mniej więcej województwa mazowieckiego i świętokrzyskiego razem wziętych, ale z niemal osiemnastoma milionami mieszkańców. Średnio na kilometr kwadratowy przypada czterystu dziewięćdziesięciu mieszkańców. Brzmi tłoczno i słusznie. Holandia, bo o niej dzisiaj mowa, to jeden z najbardziej zaludnionych krajów świata. W Europie ustępuje pod tym względem jedynie Malcie. Oczywiście jeśli nie liczymy mikropaństw, takich jak Monako czy Watykan. Holandia to znacznie więcej niż tylko rowery, tulipany i wiatraki. Ten niewielki kraj nieustannie zaskakuje swoją potęgą gospodarczą, technologiczną i rolniczą. Weźmy na przykład eksport. Mimo skromnych rozmiarów, Holandia jest piątym największym eksporterem na świecie. Prześciga pod tym względem kraje, które są od niej wielokrotnie większe i liczniejsze, takie jak Indie, Wielka Brytania czy Włochy. Jak to możliwe? Holendrzy znaleźli sposób, by swoją niewielką powierzchnię i ograniczone zasoby przekuć w ogromną przewagę na globalnym rynku. To może być dla wielu niespodzianką, ale Holandia jest absolutnym gigantem w rolnictwie. Jeśli zapytasz kogokolwiek, który kraj jest największym eksporterem produktów rolnych, większość bez zastanowienia wskaże Stany Zjednoczone. I nic dziwnego, U S A mają drugą największą powierzchnię gruntów ornych na świecie, zaraz po Indiach, i kontrolują największy nieprzerwany obszar rolniczy na planecie, dorzecze Mississippi. Dzięki temu Amerykanie produkują więcej żywności niż sami są w stanie skonsumować i wysyłają nadwyżki na cały świat. Ale jeśli zapytasz, kto jest numerem dwa, odpowiedź może cię zaskoczyć. Nie jest to Brazylia, Rosja, Chiny ani Francja. To Holandia. Tak, ten niewielki kraj, mający niemal dwieście osiemnaście razy mniej ziemi niż U S A, jest drugim największym eksporterem produktów rolnych na świecie i pierwszym w Europie. Równie imponujące jest porównanie z Rosją, największym krajem świata. Holandia jest maleńka w porównaniu do rosyjskich przestrzeni, a jednak jej gospodarka stanowi ponad połowę rosyjskiej. To dowód na to, że liczy się nie tylko wielkość kraju, ale efektywność wykorzystania zasobów. Ale jak Holandii udało się zdobyć taką przewagę na globalnej scenie? Jednym z największych atutów tego kraju jest jego strategiczne położenie. Holandia leży niemal w samym centrum Europy, mniej więcej w równej odległości od Hiszpanii i Portugalii na zachodzie oraz Rosji na wschodzie. To sprawiło, że zawsze była punktem tranzytowym dla międzynarodowego handlu łączącym wschód z zachodem.
Ale nie tylko lokalizacja czyni Holandię potęgą handlową. Ważną rolę odgrywają też rzeki. Najpotężniejsze rzeki Europy, takie jak Ren, Moza i Skalda, wpływają do Morza Północnego właśnie na terenie Holandii. Są to jedne z najlepiej żeglownych rzek na kontynencie, co oznacza, że od wieków stanowią naturalne autostrady handlowe. Tani transport rzeczny pozwalał Holandii na przestrzeni lat kontrolować przepływy towarów z Niemiec, Szwajcarii i Francji, aż na światowe rynki. To sprawiło, że kraj ten stał się jednym z najważniejszych ośrodków handlu międzynarodowego. Holandia jest krajem dosłownie zbudowanym na walce z wodą. Sama nazwa, Netherlands, oznacza niskie kraje, co nie jest przypadkiem. Ponad dwadzieścia sześć procent powierzchni państwa leży poniżej poziomu morza, a prawie połowa kraju ma wysokość mniejszą niż jeden metr nad poziomem morza. Najwyższy punkt, wzgórze Vaalserberg, ma zaledwie trzysta dwadzieścia dwa metry nad poziomem morza. Co ciekawe, choć Holandia jest jednym z najniżej położonych krajów świata, jej mieszkańcy mierzą naprawdę wysoko. I to dosłownie. Nie chodzi jednak o drapacze chmur, przynajmniej nie tylko, ale o ludzi. Holendrzy są najwyższym narodem na świecie. Średnia wysokość obywatela Królestwa Niderlandów wynosi prawie sto siedemdziesiąt sześć centymetrów, przy czym statystyczny mężczyzna mierzy niecałe sto osiemdziesiąt trzy centymetry, a kobieta sto siedemdziesiąt jeden centymetrów. Wróćmy jednak do geografii. Kiedy spojrzymy na mapę, zobaczymy, że Holandia jest otoczona wodą niemal z każdej strony. Morze Północne na zachodzie, ogromne rzeki na wschodzie i południu. Wszystko to sprawia, że kraj ten jest niezwykle narażony na powodzie. Holandia jest dosłownie rynną Europy, miejscem, gdzie zbiegają się największe rzeki kontynentu, prowadząc wprost do oceanu. W wielu krajach największym zagrożeniem dla bezpieczeństwa narodowego są sąsiedzi. Ukraina i Finlandia obawiają się Rosji. Mamy konflikt Izraela z Palestyną. Korea Południowa zabezpiecza się przed Koreą Północną. W Holandii jednak największym przeciwnikiem nie jest inne państwo. Jest nim morze. Już od stuleci Holendrzy prowadzą nieustanną walkę z wodą, budując system tam, kanałów i śluz, by chronić swoje terytorium. Wiatraki, które dziś kojarzą się głównie z grafikami na pocztówkach, kiedyś miały jedno główne zadanie – wypompowywać wodę z zalewanych terenów. Kanały odprowadzały ją do morza, a system tam nie pozwalał wodzie z powrotem wedrzeć się na ląd. Obecnie niektóre z nich wciąż wykonują swoją dawną pracę. Część z nich odprowadza wodę, inne natomiast mielą ziarna na mąkę.
Wiatraki w Kinderdijk wpisane są na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. To prawdziwa atrakcja turystyczna, którą warto zobaczyć. Ale siedemset lat temu Holandia wyglądała zupełnie inaczej. Duża część dzisiejszego terytorium była wtedy pod wodą. Nawet teren, na którym dziś znajduje się lotnisko Schiphol, jedno z największych lotnisk w Europie, był kiedyś dnem morza. Holendrzy jednak nigdy nie zaakceptowali tego, że ich kraj miałby zniknąć pod wodą. Przez pokolenia dosłownie przesuwali granice lądu, odbierając go morzu. Ich inżynieryjna precyzja sprawiła, że Holandia stała się jednym z najlepiej zabezpieczonych przed powodziami krajów na świecie. Przez wieki Holendrzy odebrali morzu ponad jeden przecinek trzy miliona akrów ziemi, osuszając jeziora i budując poldery. Jednak ich relacja z wodą nie ogranicza się tylko do walki. Czasem celowo wpuszczali wodę do kraju. Holandia z racji swojego płaskiego ukształtowania terenu nie miała naturalnych barier chroniących ją przed inwazjami z Niemiec czy Francji. W siedemnastym wieku Holendrzy odkryli, że można wykorzystać własną geograficzną słabość jako atut. Kontrolowane powodzie mogły działać jak naturalna bariera, podobnie jak góry w innych krajach. Od siedemnastego do dziewiętnastego wieku Holendrzy zbudowali system wodnych fortyfikacji. Był to system zapór i kanałów, które w razie ataku mogły zostać zalane wodą, tworząc przeszkodę, której nie mogła przekroczyć ani piechota, ani kawaleria. W latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt do tysiąc dziewięćset dwadzieścia powstała jeszcze bardziej zaawansowana linia obrony Amsterdamu. Otaczała stolicę pierścieniem, który w razie zagrożenia mógł zostać zalany wodą do głębokości około trzydziestu centymetrów. Było to wystarczająco dużo, by uniemożliwić szybki marsz wojsk, ale jednocześnie zbyt płytko, by wróg mógł skorzystać z łodzi. Problem? Wraz z wynalezieniem samolotów i czołgów ten sposób obrony stracił na znaczeniu. Kiedy Niemcy zaatakowali Holandię w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, linia obrony Amsterdamu okazała się przestarzała. Holendrzy przez wieki osuszali ziemię, ale morze też zabierało im terytorium. Zuiderzee, Zatoka Morza Północnego, pochłonęła ponad jeden przecinek cztery miliona akrów ziemi. Plany jej osuszenia pojawiały się od dawna, ale brakowało technologii. Dopiero pod koniec dziewiętnastego wieku inżynier Cornelis Lely opracował realny projekt, który zmienił geografię kraju. Po katastrofalnej powodzi w tysiąc dziewięćset szesnastym roku rząd zatwierdził plan Lely'ego i ruszył z gigantycznym projektem. Zuiderzee Works.
Kluczowym krokiem była budowa trzydziestodwukilometrowej tamy Afsluitdijk, która oddzielała Zuiderzee od Morza Północnego, zamieniając je w słodkowodne jezioro IJsselmeer. Poza ochroną przed powodziami, tama stała się też ważnym szlakiem drogowym. Zamknięcie zatoki otworzyło drogę do budowania polderów, sztucznych lądów odzyskiwanych z wody. Pierwszy, Wieringermeer, osuszono w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, a do tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego powstał Noordoostpolder. Po wojnie Holendrzy ruszyli z jeszcze większym projektem Flevoland. Początkowo planowano jedynie Wielki Polder, ale problemy z wodą gruntową wymusiły podział na dwa, Flevoland wschodni i południowy. Na nowym lądzie powstało Almere, najmłodsze miasto Holandii, dziś zamieszkane przez ponad dwieście piętnaście tysięcy osób. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku utworzono nową prowincję, Flevoland, dowodząc, że Holandia potrafi dosłownie tworzyć swoje terytorium. Choć planowano jeszcze piąty polder, Markerwaard, zrezygnowano z niego ze względów ekologicznych i ekonomicznych. Zamiast tego powstał projekt Markerwadden, sztuczny archipelag, na którym utworzono rezerwat przyrody. Jak głosi stare powiedzenie, Bóg stworzył świat, ale Holendrzy stworzyli Holandię. I, obserwując losy tego kraju, trudno się z nim nie zgodzić. W połowie dwudziestego wieku Holandia stanęła w obliczu olbrzymiej tragedii. Sztorm na Morzu Północnym przebił tamy, zalewając tysiąc czterysta kilometrów kwadratowych ziemi i zabierając życie ponad tysiąca ośmiuset osób. Kraj, który od wieków walczył z wodą, musiał uznać porażkę i natychmiast podjął działania, by nigdy więcej do tego nie doszło. Tak narodził się Delta Works, największy system ochrony przeciwpowodziowej na świecie. To projekt defensywny, który kosztował równowartość dwudziestu procent P K B kraju, ale zapewnił Holandii jedną z najbezpieczniejszych linii brzegowych świata. Jego perłą jest Oosterscheldekering, prawie ośmiokilometrowa bariera przeciwsztormowa, która na co dzień pozostaje otwarta, ale w czasie zagrożenia zamyka się, chroniąc wybrzeże. Drugim cudem inżynierii jest Maeslantkering, największa ruchoma konstrukcja na świecie, broniąca Rotterdamu przed falami sztormowymi. Każde z jej ramion jest wielkości wieży Eiffla, ale dwa razy cięższe. Holandia stała się mistrzem w ujarzmianiu wody. Obecnie to już nie tylko konieczność, ale też wyjątkowo dobry biznes. Holenderscy inżynierowie pomagają dziś zabezpieczać miasta na całym świecie, od Nowego Jorku po Dżakartę. Jednak nie tylko inżynieria wodna jest asem w rękawie Holendrów. Choć państwo to nie ma wielkich złóż ropy, jest jednym z największych eksporterów paliw na świecie. Rotterdam, jej kluczowy port, przetwarza i wysyła więcej paliwa niż Arabia Saudyjska czy Rosja.
Do tego Holendrzy przez dekady czerpali miliardy z gigantycznego złoża gazu Groningen, finansując swoje hydrotechniczne projekty. Ale to nie wszystko. Holandia to też globalne centrum handlu i logistyki. piętnaście procent europejskich owoców i warzyw przechodzi przez jej porty. Choć jej kolonialne imperium upadło, handlowe nigdy nie zwolniło. Dziś Holandia, jak wspomnieliśmy przed chwilą, to piąty największy eksporter świata. Eksport koncentruje się na czterech sektorach: maszyny i sprzęt do transportu, wyroby przemysłowe, produkty chemiczne oraz przemysł spożywczy. Największą zagadką jest jednak rolnictwo. Mimo małej powierzchni i chłodnego klimatu, Holendrzy są drugim eksporterem produktów rolnych na świecie. Dzięki nowoczesnym technologiom, precyzyjnym uprawom i szklarniom ich pomidory, ziemniaki i tulipany trafiają na cały świat. Sekretem mieszkańców Holandii jest determinacja. Po drugiej wojnie światowej Holandia musiała znaleźć sposób na zapewnienie bezpieczeństwa żywnościowego w kraju o ograniczonej powierzchni. Postawiła na innowacje. Dziś jej hipernowoczesne szklarnie zajmują gigantyczny obszar kraju i pozwalają produkować ogromne ilości żywności przy minimalnym zużyciu zasobów. Dzisiaj Holendrzy kontrolują trzydzieści procent światowego rynku nasion warzyw, a ich uprawy pod szkłem dostarczają więcej żywności na akr niż tradycyjne pola. Ale rolnictwo to nie ostatni sektor, w którym Holendrzy dominują na światowej arenie. W małym miasteczku Veldhoven działa A S M L, najważniejsza firma technologiczna Europy i jedyny producent maszyn do litografii E U V, kluczowych do tworzenia najnowocześniejszych mikrochipów. A S M L ma dziś monopol na technologię, o którą rywalizują największe mocarstwa. Kiedyś Holandia kontrolowała handel przyprawami. Dziś trzyma w rękach przyszłość globalnej technologii. A S M L postawiło wszystko na jedną kartę. E U V, czyli Extreme Ultraviolet Lithography, technologię, nad którą pracowano kilkadziesiąt lat, ale której nikt poza Holendrami nie zdołał opanować. Canon i Nikon poddali się, ale A S M L inwestowało miliardy. Przez siedemnaście lat notowało straty i w końcu w dwa tysiące siedemnastym roku osiągnęło przełom. Ich maszyny drukują mikrochipy w skali nanometrów, pozwalając tworzyć coraz potężniejsze i bardziej energooszczędne procesory. Cena jednej takiej maszyny? sto milionów dolarów. Firmy technologiczne od T S M C po Intela rzuciły się na zakupy, a zamówienia zaczęły piętrzyć się na lata. Dziś nikt inny na świecie nie jest w stanie produkować maszyn E U V, co daje Holendrom pełną kontrolę nad najważniejszą technologią dwudziestego pierwszego wieku.
Każda taka maszyna to cud inżynierii. sto osiemdziesiąt ton wagi, sto tysięcy części, a do jej montażu potrzeba tysiąca inżynierów. Wewnątrz w sekundę przelatuje pięćdziesiąt tysięcy kropli roztopionej cyny, które pod wpływem lasera zamieniają się w plazmę, emitującą ekstremalny ultrafiolet. Bez tego światła nie ma nowoczesnych chipów, a bez chipów nie ma smartfonów, sztucznej inteligencji, samochodów autonomicznych ani nowoczesnej broni. Nic dziwnego, że Stany Zjednoczone usilnie próbują blokować sprzedaż tych maszyn do Chin. Technologia A S M L to klucz do dominacji w cyfrowym świecie, a Holandia trzyma go w swoich rękach. Ale Holandia to znacznie więcej niż technologia, gospodarka i walka z żywiołami. To kraj, w którym codzienność płynie własnym, niepowtarzalnym rytmem. Między malowniczymi kanałami Amsterdamu, rozległymi polami pachnących tulipanów w Keukenhof, a niekończącymi się ścieżkami rowerowymi. Tutaj premier dojeżdża do pracy na rowerze, a spotkania biznesowe często odbywają się na łodziach, przy filiżance kawy i widoku łabędzi sunących po wodzie. Holandia to kraj, który udowadnia, że niemożliwe nie istnieje. Za mało ziemi? Stworzymy ją. Za dużo wody? Oswoimy ją. Za mało miejsca na drogi? To po co drogi, skoro można mieć ścieżki rowerowe? Holandia to kraj, który dosłownie żyje rowerami. Mają tam ponad trzydzieści siedem tysięcy kilometrów ścieżek rowerowych, a samych rowerów jest dwa razy więcej niż samochodów i o pięć milionów więcej niż ludzi. Holendrzy od wieków udowadniają, że jeśli natura rozdaje trudne karty, to nie trzeba ich przyjmować. Można po prostu wymyślić nową grę. To społeczeństwo, które postawiło na równość, pragmatyzm i otwartość. Być może właśnie dlatego Holendrzy należą do najszczęśliwszych ludzi na świecie, zajmując dziś szóste miejsce w globalnym rankingu szczęścia. Czy to zasługa świetnie zorganizowanych miast, wszechobecnych rowerów, a może tego charakterystycznego holenderskiego luzu, który pozwala im z uśmiechem i dystansem podchodzić do życia? Więc jeśli kiedykolwiek pomyślisz, że czegoś się nie da zrobić, pomyśl o Holendrach, bo oni, zamiast narzekać, od setek lat po prostu biorą się do pracy i zmieniają świat wokół siebie. Kto wie, może za jakiś czas okaże się, że to właśnie Holendrzy jako pierwsi stworzą nową kolonię na Marsie. W końcu, skoro zbudowali kraj na wodzie, to z piaskiem i skałami też sobie poradzą.